Hej, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Apple Reviews kropka pl i zapraszam Was dzisiaj na recenzję prawdopodobnie najcieńszego case'a do iPhone'a sześć S. Zapraszam. Na wstępie chciałbym tylko podziękować firmie Flavour Design za podesłanie tego case'a, a w opisie macie oczywiście link do ich strony, gdzie możecie znaleźć różnego rodzaju akcesoria do iPhone'ów oraz także tego case'a. Ok, zacznijmy może od tego, że użytkownicy iPhone'ów i innych urządzeń dzielą się właściwie na dwie takie podstawowe grupy. Tych, którzy lubią ochronę i lubią chronić swoje urządzenia przed e, rysami, upadkami i tego typu rzeczami, e, czyli generalnie użytkowników case'ów e, wszelkiej maści, oraz tych, którzy lubią swoje iPhony takimi, jakie są, lubią po prostu używać, traktują je jako narzędzie. E, jak najbardziej jest to też usprawiedliwione i uzasadnione. Dlatego dzisiaj chciałem Wam pokazać case, który jest przeznaczony dla przedstawicieli obu z tych grup, ponieważ zapewnia on bardzo dobrą ochronę, co ucieszy przedstawicieli grupy tych, którzy lubią case'y i lubią chronić swoje, swoje iPhony, oraz oczywiście grupę tych, którzy nie lubią żadnej ochrony, jednakże pewnie też w głębi serca <laughs> chcieliby jak najdłużej, by ich iPhony pozostały bez rys i bez, bez żadnych wgnieceń. Jest on przezroczysty, więc możemy w pełni, jakby w pewnej okrasie podziwiać swojego e, pięknego iPhone'a. E, a jednocześnie ma, za, zapewnia on ochronę ze wszystkich stron, w przeciwieństwie do, do, do case'a od Apple, który jakby tutaj nie ma nic. Tutaj jak upadnie, to może być nieciekawie. Jest to naprawdę cienki case, także zarówno przeciwnicy case'ów, jak i zwolennicy case'ów będą usatysfakcjonowani. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest to plastik, więc można by się przyczepić, że nie jest to jakiś super ekskluzywny case, ale także nie jest to jakiś strasznie drogi case. Należy on raczej do, do tańszych case'ów, ponieważ kosztuje około pięćdziesiąt złotych. Ale w tym miejscu trzeba przypomnieć też, że, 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 że można także wybrać silikonowy case od Apple, który kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Miałem to, to nieszczęście bycia użytkownikiem tego case'a w przypadku iPhone'a sześć i to, to, to każdy wam powie, kto kupił tego case'a, że naprawdę no po jakimś czasie użytkowania ten case staje się naprawdę tak brzydki i, i, a czasami wręcz staje się niemożliwy do używania, ponieważ tutaj, w tym miejscu on po prostu się zrywa, zrywa się ta, ten, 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 ten silikon, więc no nie można wiele dobrego o nim powiedzieć. Jest to dość słaby case. Co jest fajne, to to, że naprawdę dobrze leży w dłoni i, i po prostu te, tak mamy pewność, że ten, że, że, że ten te, te telefon nam nie wyleci. Jak wiemy, iPhone sześć, sześć S ma tendencję do wylatywania z dłoni, bo jest dość śliski. Od Apple mamy też e, opcję skórzanego case'a, czyli mojego poprzedniego case'a, tego, którego sobie wy, e, właśnie wybrałem wraz z iPhone'em sześć S. I jest to opcja, która kosztuje nas e, dwieście złotych tak naprawdę. E, co to nie jest małą kwotą jak na, jak, jak na case'a, ale tutaj naprawdę mamy już e, naprawdę fajną jakość wykonania. E, Ta skóra to jest skóra naturalna. No parę razy mi upadł już, już w tym case'ie także i tutaj widzimy drobne takie e, wgniecenia jakby. E, ale są to jedynie wgniecenia na case'ie, a oczywiście nie na telefonie, więc jakby no, no case spełni swoje zadanie, a przy tym naprawdę ładnie wygląda. Więc to są nasze opcje od Apple. Natomiast jeżeli nie chcemy wydawać tyle pieniędzy na case'a, a jednocześnie chcemy mieć dobrą ochronę dla naszego telefonu, to w zupełności wystarczy nam case ringke, e, który jest naprawdę fajny, e, cienki i zapewnia nam kompleksową ochronę dla telefonu. Co warto też wspomnieć, e, w zestawie dostajemy również folię na ekran, która zapobiega tłustym odciskom palców e, i jest to jakby najtrudniejszy punkt przy zakładaniu, e, który zawsze sprawia mi wiele problemów i pewnie też e, części z Was. No ponieważ no, za założenie takiej, takiej oto folii na ekran to nie lada zadanie, żeby tam się nic nie dostało pod spód, żadne e, brudki, żadne jakieś e, drobne, drobne fragmenty kurzu, więc to nie jest łatwe <laughs> i, i też i sam się z tym trochę męczyłem, ale jak już to założycie, to, to również mamy ochronę tutaj ekranu. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o, te, o tę recenzję. Podsumowując, case ringke Slim jest naprawdę fajny, wygodny em, i satysfakcjonuje obie grupy użytkowników iPhone'ów, tych, którzy lubią case'y i tych, którzy nie lubią case'ów. E, jest jakby taki kompromis pomiędzy tymi dwoma grupami. Em, zdecydowanie polecam Wam ten case. Natomiast jeżeli chcecie czegoś bardziej takiego, nie wiem, ekskluzywnego, coś, co bardziej będzie wyglądało tak fajniej, to możecie oczywiście też zastanowić się nad case'em od Apple. Ok, to by było wszystko dzisiaj. Raz jeszcze dziękuję za oglądanie. Um, oczywiście zapraszam na moje profile społecznościowe, na Facebooka, na Twittera e, oraz na Instagrama. E, tam się udzielam, tam, tam wrzucam informacje o nowych filmach, jakieś backstage, tego typu rzeczy, także tam zapraszam oczywiście. W najbliższym czasie, jeżeli Apple w końcu poda dokładną datę premiery e, iPada Pro, to oczywiście tego też e, spodziewajcie się e, na moim kanale, ale żeby być na bieżąco, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to oczywiście zostawcie też łapkę w górę, a jeżeli macie jakieś pytania do mnie, no to oczywiście też sekcja komentarzy e, na Was czeka. To wszystko dzisiaj ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!